Nieraz te tłumaczenia przez kierowców są bardzo śmieszne. Spieszę się, bo z żoną się umówiłem. Nie wybaczy mi, jeżeli się spóźnię na kolację, na którą się już umawialiśmy tydzień czasu, bo nie mamy chwili, żeby sobie poświęcić. No i najbardziej, bym powiedział, takim zdezelowanym pojazdem, który nam się udało, znaczy udało, no, który zatrzymaliśmy, a który nie powinien się z taką prędkością poruszać, to na pewno jest urządzenie drogowe typ 126, zwany Fiatem, <laughs> polskim Fiatem 126. No mogą Państwo się zdziwić, ale na trasie siekierkowskiej taki pojazd potrafi rozwinąć prędkość 140 km na godzinę.